Mieliśmy jechać nad morze, a ruszamy na Węgry ze względu na słabe warunki pogodowe nad naszym morzem. Także 30-dniowe winiety na Słowację i Węgry kosztowały nas. Stanęliśmy koło takich drzew, żeby mieć troszkę cienia, bo jest naprawdę gorąco. Mamy około 30 stopni. Ruszamy na baseny, bierzemy wózek. Zakupiliśmy go gdzie, Ania? W Action. Action za... Uwaga! To jest to! Jeden z serem, a drugi i trzeci śmietana i ser. Zapłać. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy o poranku. Wszystko przygotowane. Ekipa zaraz dołączy. Mieliśmy jechać nad morze, a ruszamy na Węgry ze względu na słabe warunki pogodowe nad naszym morzem. Wybraliśmy Węgry, także ruszamy na Węgry. Myślę, że zwiedzimy kilka ciekawych miejsc. Dobrze, pakujemy resztę rzeczy i ruszamy w drogę. I powoli, powoli zbliżamy się, a właściwie chyba już jesteśmy w Słowacji, na granicy polsko-słowackiej i dokładnie w Słowacji. Przejazd od nas zajął nam jakieś półtorej godziny. Do naszej destynacji, czyli do Węgier, zostało nam 3 godziny i 12 minut, także to całkiem, całkiem fajny czas, jedzie się dobrze. Winiety zakupiliśmy przez internet. Wzięliśmy 30-dniowe, bo wydaje nam się, że przekroczymy 10 dni. Były 10-dniowe i później 30-dniowe. Także 30-dniowe winiety na Słowację i Węgry kosztowały nas jakieś 280 zł. Z czego 80 na Słowację
190 chyba coś jakoś.
i 190 parę złotych na Węgry.
Węgry.
Są to winiety 30-dniowe. Dobrze, jedziemy dalej. Dojeżdżamy do granicy słowacko-węgierskiej. Przejechanie Słowacji zajęło nam jakieś 3,5 godziny. Było kilka objazdów ze względu na zamknięte bodajże mosty albo tunele. Tak wygląda tu przejazd. A do miejsca docelowego zostało nam pół godziny.
A miejsce docelowe to termy Lipot. I na końcu taka dróżka, taka ścieżka fajna między drzewami. Ograniczenie do 3,5 ton, no ale cóż, my nie przekraczamy 3,5, także jedziemy. Zostało nam jeszcze niecałe 1,5 kilometra. Dojechaliśmy. Wjeżdżamy właśnie na parking kempingu. Nie wiem, gdzie tu się zatrzymać. Tak naprawdę.
Tam może koło tego.
Koło tych rowerów może gdzieś tu, albo tu staniemy.
No tu. No.
Jesteśmy na kempingu. Od 12 do 13 mają przerwę, ale pozwolili nam wjechać, także stajemy sobie na jakiejś parceli, takiej pierwszej, lepszej. No i idziemy się przejść po kempingu. Zobaczymy, co tu jest ciekawego, gdzie ewentualnie się ustawić. Idziemy. Jest bardzo ciepło. Tędy wjeżdżamy na kemping. Tu mamy bramę wjazdową. Tu mamy budynek recepcją i tu załatwiamy wszystkie formalności. Trzeba pamiętać, że między 12 a 13 jest przerwa. My akurat przyjechaliśmy między 12 a 13, także musieliśmy czekać. Pozwolili nam wjechać do środka na kemping i pojawiliśmy się tu zaraz po 13. Tuż przy recepcji mamy kawiarnię, także można poczekać, napić się kawy.
Ale słodki.
I wjeżdżamy i zaczynają się parcele na kempingu. Lipot Camping. Wjeżdżamy główną aleją i po prawej stronie mamy parcele oznaczone numerami. Jest to strefa B. My właśnie w niej stoimy. Spora strefa, sporo tych parcel tu jest. Parcele średniej wielkości, takie trzeba się ustawić między drzewami, niektóre zacienione, niektóre w słońcu. Sporo miejsc wolnych, tak więc nie było problemu, żeby coś wybrać. Przyjechaliśmy bez rezerwacji. Pamiętajmy, że mamy lipiec, czyli środek sezonu. Myśleliśmy, że będzie problem, że będzie tłoczno, a wcale nie jest, jak widać. Myślę, że połowa obłożenia, jeśli chodzi o parcele. Idąc główną aleją, mamy też takie miejsce, w którym ugotujemy. Mamy też taką zmywalnię, w której pozmywamy, także tu możemy kilka takich elektrycznych Palników jest, możemy coś tu sobie podgrzać. Tak wygląda budynek z sanitariatami. O, myślę, że czysto. Tak wyglądają prysznice. Niewielkiej jakby rozmiarów, natomiast czysto, wszystko spoko. Mamy również miejsce na WC chemiczne, czyli gdzie zrzucamy toaletę z kampera. Tak wygląda. Jest to osobny budynek. Nasza miejscówka mieści się w strefie B i jest to parcela numer 97. Stanęliśmy koło takich drzew, żeby mieć troszkę cienia, bo jest naprawdę gorąco. Mamy około 30 stopni. Ruszamy na baseny. Bierzemy wózek. Zakupiliśmy go gdzie, Ania? W Action. W Action za niecałe dwie stówki taki wózeczek. Dzisiaj go testujemy. Wprawdzie mamy blisko, ale zawsze parę rzeczy tu wejdzie i można zabrać ze sobą. I przechodzimy przez mostek na basen, na drugą część kempingu, czyli na strefę A, a my jesteśmy na strefie B. Tak wygląda właśnie strefa A. Też mamy tu parcele, też są miejsca, gdzie możemy się rozłożyć w tej samej cenie, ale również są tu domki. No, domki mniejsze, większe. Tak wygląda ta część, też alejki. A tu zaraz po prawej mamy aquapark i termy. Już widzę, że kolejka się robi na wejściu. Także zaraz wchodzimy, będziemy jednymi z pierwszych gości term. Zobaczcie, mamy przed 9 już kolejka, a aquapark otwarty jest od 9. Także zaraz wchodzimy i pokażę Wam, jak to tu wygląda i co jest ciekawego. Tak, wchodzimy i zobaczcie, jak to tu wygląda. No, ogromna przestrzeń, na której znajduje się sporo basenów, zjeżdżalni, no mnóstwo atrakcji, sporo restauracji, knajpek, barów, stref dla dzieci, stref dla starszych. Naprawdę świetne atrakcje. Woda ciepła, bo to są termy. No petarda. Przejdę tu przy basenach.
Tu kolejny basen. Zobaczcie, jaka akcja. Mamy tu również sporo zieleni, terenów takich zielonych, gdzie są drzewa. Można rozłożyć sobie leżaki, koce w cieniu. Teraz właśnie idę taką strefą. Zobaczcie, ile tego tu jest. Także sporo miejsca, a to jest jedna z części. Mamy tu również jeszcze boiska do siatki i wiele innych atrakcji. Kolejny z basenów to basen sportowy, taki klasyczny sportowy basen do pływania typowo z głęboką wodą. No, też woda chłodniejsza, ale nie jest jakoś mega zimna. Tak wygląda, także tutaj jak ktoś ma ochotę popływać, poćwiczyć, no to tu można przyjść. Także dla każdego coś ciekawego. Przede mną budynek, gdzie mamy jedną ze stref gastro, knajpki, restauracje. Coś możemy tu przekąsić. Możemy usiąść na zewnątrz. Są też miejsca w środku. Tak to się prezentuje. Można też oczywiście coś się napić. No, dopiero otwierają, bo mamy wcześnie rano. Tak to wygląda. A po prawej stronie mamy takie baseny termalne. I tu jest ograniczenie wiekowe. Od 14 lat. Tu wchodzimy. Tak wyglądają. Takie jest wejście. Też ciekawie. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeden basen i drugi. No, tu jest woda zdecydowanie, zdecydowanie ciepła, cieplejsza. Także też możemy się tu wygrzać. Super sprawa. Kolejny z basenów to basen taki dla dzieci, typowo dla maluszków. Tak wygląda, dwie zjeżdżalnie. Tu mamy kolejny basen z taką zjeżdżalnią szeroką. No i tu można już popływać, chyba dla starszych i młodszych. Na terenie term, aquaparku, no są dostępne również place zabaw, a to jeden z nich. I oczywiście nie mogłoby zabraknąć czego? Wodnego placu zabaw. Jest też wodny plac zabaw. Prezentuje się właśnie tak.
My się rozłożyliśmy tuż przy basenie, tym głównym ze zjeżdżalniami. Taką mamy miejscówę, zerknijcie. Dobra, pokazałem Wam termy. Wchodzę się teraz trochę ochłodzić. Tu mamy wodę trochę chłodniejszą, także jest naprawdę ciepło. Idę się ochłodzić, dołączam do dziewczyn, a dziewczyny już w basenach. Zobaczcie, jak super. Rewelacja. Tak, wchodzę na zjeżdżalnię, Kamila ma koło. Są tu zjeżdżalnie, z których jeździmy kołami, ale są też i takie, które bez kółek. Nie potrzebujemy kółek i zjeżdżamy po prostu. Kamila tutaj startuje. Czekamy na zielone światło. I co? I pomogę Kamili, no. Tu się siada. I Kamila startuje. Tu mamy kolejne zjeżdżalnie. Tu taka dosyć mocna. O, luknijcie w dół. Szybka. Kurczę, super. Tu z kolei taka zielona, bardzo długa. Tam jedziemy aż na dół. I u góry mamy taką mega szybką turbo. Bardzo wysoka, no tutaj już trzeba <laughs> mieć odwagę, żeby na tym zjechać. Ta kolejka do jazdy pontonem. A zobaczcie, jaki tu widok. A widok z góry mamy taki. Wygląda to świetnie. Sporo atrakcji. Tak jak widać, wszyscy już korzystają. Mamy wcześnie. Jeszcze w miarę mało ludzi. Tak się prezentuje z góry część tych term, tego aquaparku. No to zaznaczę, że jest to no niewielka część tego. Reszta znajduje się w tamtym kierunku, tak jak są te drzewa. Tam są pozostałe baseny i pozostałe atrakcje. A tu jest taka część główna, w tej, której jesteśmy. Ok, zgłodniliśmy. Idziemy na langosza. Zamawiamy langosze, takie ceny i będziemy próbować. Mamy nasze langosze, jeden taki sauté, jeden z serem, a drugi i trzeci śmietana i ser. Zapłaciliśmy za to 5700 forintów, czyli około 60 zł. No to co, smacznego dziewczyny. Próbujemy.
Mamy piwka, zdrowie. No cóż, w takich okolicznościach przyrody. Mega widok. Ludzi dużo, tak więc czekamy w kolejce. Annie się spodobało. Idziemy, przesuwamy się do przodu. Idziemy. Uwaga, go! No i jedziemy, no. No to jest... No to taka jazda. Go! Tu nic nie ma, Ania, naprawdę. I teraz, uwaga, to jest to. Powoli opuszczamy kemping. Camping Lipot. Byliśmy dwie doby, zapłaciliśmy niecałe 61 tysięcy forintów, czyli jakieś 320 zł za dobę na polskie przy obecnym kursie forintów do złotówek. Cóż, można powiedzieć, kemping wart uwagi, wart odwiedzenia, mnóstwo atrakcji dla dzieci. No dzieci mają tu raj, bo naprawdę jest sala zabaw, jest aquapark ogromny, świetne miejsce. Jak będzie tylko możliwość, to na pewno tu wrócimy. Jesteśmy zadowoleni z pobytu tu. Pogoda nam dopisała, no ale cóż, ruszamy dalej, bo chcemy poznawać nowe, ciekawe miejsca. Kierujemy się na Balaton, ale jeszcze jadąc nad Balaton chcemy zatrzymać się na jednym kempingu, a na jakim, to zobaczycie.
Zatrzymujemy się na stacji benzynowej Shell. Tankujemy 6100 za litr. Ja przy okazji umyję sobie szybę. Później przeliczę, ile to wyszło. Tak, i dojeżdżamy do miejscowości Papa. Berekfürdő. Jest tu kemping. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda.
Jesteś na miejscu.
I podejmiemy decyzję, czy zostajemy, czy nie. Termal Papa.